No, joystick to jest, dzisiaj jestem w ładowarce Manitou. No, oczywiście M L T, model M L T, więc żeby zaprezentować funkcję tej maszyny, to więc joystick to jest, joystick wygląda w ten sposób. Jest taki dosyć duży, bardzo fajnie w dłoni, leży w dłoni. To jest, opuszcz-, opuszczamy do dołu, to jest podnosimy do góry, a przesuwanie joysticka na boki. I to powoduje ten. Lepszy. Więc to jest przesuwanie joysticka na boki powoduje właśnie przechylanie łyżki do dołu i do góry. To jest przechylanie łyżki do góry, to jest przechylanie łyżki do dołu. Więc teraz przejdźmy do wysuwania ramienia. Tym oto pokrętłem to jest obsługa, to wysuw ramienia, a tym to jest obsługa trzeciej sekcji, czyli, czyli otwierania podczepionego krokodyla. To jest tak. Jesteśmy w kierunku jazdy.